Siema widzowie, lecimy z następną gierką. Pionek D cztery to odpowiadamy skoczkiem na C sześć, na F sześć, sorki. I zobaczmy, w jaki sposób tutaj przeciwnik zareaguje. Jeżeli nastąpi C cztery, no to wejdziemy w E sześć i... O Jezu, dostaliśmy Nimcowicza. A ja tego Nimcowicza w ogóle nie mam przegranego, przetrenowanego, zobaczymy. E, znaczy zamierzam grać czarnymi te warianty. Zresztą e, niektórzy z was pewnie widzieli, jak dawno temu nagrałem wykład na ten temat. Mm. Ale w jaki sposób tutaj reagować? Zacznę od roszady. Spróbujemy grać tutaj naturalne ruchy. Przygotowania jakiegoś specjalnego tutaj nie mam i odpowiem tutaj D pięć. D pięć z tego względu, że jak przeciwnik pchnie, to zawsze mogę po prostu pójść sobie skoczkiem na E cztery i tutaj będzie wszystko git. Nie ma pionka C. Skoczek stoi w centrum. Tutaj mogę się z przeciwnikiem całkiem wygodnie powymieniać. Jak będziemy chcieli tego skoczka zabezpieczyć? To jest ważne pytanie. Ten skoczek nie może się odsunąć z uwagi na to, że dwie figury atakują na H siedem. Więc mm, co mogę tutaj zrobić? Mogę zagrać gońcem, ale nie jestem pewien, jak zareagować na taki ruch jak F trzy. Chyba będę mógł zbić, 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 zbić i cofnąć się gońcem, ale aż na E siedem, a te pionki będą silne. Będzie można je kącać przez C pięć, ale po ewentualnych wymianach będę miał izolowanego pionka, więc goniec F pięć warto zachować taki, taki pomysł, może, może warto to zagrać. Natomiast jeszcze mam taki ruch jak F pięć, który też mi się nie do końca podoba z uwagi właśnie na F trzy. Mogę dać szacha, wchodzi G trzy, bije, hetman i co, jak się cofnę skoczkiem, a, no to by było wtedy wszystko w porządku. Czyli co, F pięć, F trzy no to szach, G trzy to bicie i nic złego się nie dzieje. Jak przeciwnik zbije w przelocie, to biorę na F sześć z powrotem skoczkiem, otwiera się linia dla wieży i jest super. Czy są zagrożenia? No na pewno są. Przede wszystkim daję przeciwnikowi wolnego pionka, jeżeli nie będzie chciał bić. Ale póki co mam hetmana zabezpieczonego całkiem fajnie. I będziemy cisnąć tutaj dalej. Coś tutaj będziemy próbowali grać. Myślę, że uderzę od razu w C pięć, żeby zepsuć tę strukturę pionkową. Żeby nie dawać tutaj przeciwnikowi jakichś naprawdę dużych szans na to, żeby, żeby te pionki się w przyszłości rozpędziły, żeby stały się siłą. Oczywiście ja też będę miał tutaj słabego, izolowanego pionka za chwilę prawdopodobnie. No chyba, że uda mi się pchnąć... Chyba, że uda mi się pchnąć w C cztery.
No i przeciwnik mi na to pozwala. Czy ja tego chcę? Przeciwnik będzie zmuszony do zbicia po takim ruchu. I jak ja zbiję, to ja mam słabego pionka, rywal ma słabego pionka. Hmm. No ciekawie się to rozgrywa. Przeciwnik ma troszkę lepszy rozwój figur niż ja. Trochę tych figur ma w grze więcej. Mogę też zbić, na co rywal zbije skoczkiem. Ja na luzaku wejdę sobie skoczkiem na C sześć. Ten pionek jest słaby, będę go atakował. Jak rywal się ze mną wymieni, to jest nieźle. Czyli tak, bicie, bicie, tu w sumie mogę zbić gońcem. Pionek bije. Bije, wchodzę skoczkiem. Jest atak, rywal zbije, pionek bije. Jest izolowany, słaby pionek. Kiedyś F trzy przeciwnik zagra. I co mam na to F trzy? Tu mam na F trzy. No dobra. To najpierw zbiję tutaj. Rywal musi to... Co? On się tutaj wymienia? Moment, moment. Tego nie rozumiem. Przecież ja to zbiję i wchodzę z widłami. A, rozumiem, o co chodzi. Bo rywal założył, że ja tutaj zbiję tym pionkiem, wchodzi z szachem i zdobywa gońca. Ja biję tym pionkiem. On bije, ja biję, on daje szacha. Odchodzę królem, powiedzmy, on bije i jak wygląda ta sytuacja materialnie? Ja wchodzę skoczkiem. trzy, sześć, sześć. Nie no, jest dobrze. Jest materialna równowaga. Materialna równowaga, a ja mam potężne pionki w centrum. No idę w ten wariant. On mi daje szacha. Um, odchodzę królem. Mógłbym się zasłonić i oddać tego gońca, ale myślę, że oddanie tego gońca z B cztery jest lepsze. Teraz wchodzę ze skoczkiem do obrony pionka, do ataku na kolejnego pionka. Więc obecnie już mam równowagę materialną, ale mam wolnego pionka D, obok którego stoi drugi pionek E. Bardzo, bardzo silny zresztą pionek. No i co? Ciśniemy tutaj dalej. Pionki na razie niech tutaj stoją, a ja zaatakuję gońcem. Rozwijamy następną figurę. Pionek jest broniony dwukrotnie. Jest dwukrotnie też atakowany, ale to jest wszystko dobrze tutaj.
No i w tej chwili rozwój mam dużo lepszy. Ten pionek teraz jest problemem. Tutaj troszeczkę nie, nie spojrzałem na to jak należy. Czyli tego pionka by trzeba było obronić. W miarę możliwości oczywiście. Mogę się cofnąć gońcem. Jeżeli przeciwnik zbije, wieża zbije, to ten pionek jest słaby, więc cofniemy się gońcem do takiej nieprzyjemnej defensywy. Póki co. I może zaraz wejdziemy wieżą na E, żeby tego pionka jeszcze docisnąć. Można go łatwo bronić, ale nie wiem, nie jestem przekonany. Może wymiana hetmanów tutaj też będzie niezła, bo się otworzy linia A, może szybciej uda mi się wieżę wrzucić do gry, albo od razu w ogóle wrzucę wieżę i spróbuję jakoś pocisnąć tego hetmana, nie jestem pewien. Nie chciałbym grać takiego ruchu jak B sześć, bo to osłabia pole C sześć i te pionki byłoby fajnie zachować w jednej linii, póki co. B trzy, żeby wprowadzić gońca do gry. Decyzja prawdopodobnie, prawdopodobnie prawidłowa. Dobra, podkręćmy trochę akcję i ustawmy wieżę na jednej linii z hetmanem. Tego gońca bym musiał wycofać, bo nie chcę się wymieniać. Teraz jest atak dwukrotny i obrona też jest dwukrotna, czyli jest to odrobinkę za mało. Zawsze mogę to pchnąć, ale wtedy goniec przeciwnika zdobywa więcej przestrzeni. Chciałbym zagrać wieżą na E osiem. Czy mogę sobie pozwolić na stratę tego gońca? Wchodzę wtedy z widełkami i tego gońca chyba odbijam. Ale jest to taki bardzo trudny psychologicznie ruch do zagrania, bo jeżeli czegoś nie doliczyłem, to, to zaraz czeka mnie porażka. Wydaje mi się jednak, że ten ruch działa i mam wystarczająco dużo czasu, żeby nacisnąć na tego pionka. Więc jeżeli czegoś bardzo źle nie policzyłem, to w następnym ruchu zbijam tego pionka i odzyskuję figurę. Więc przeciwnik tego gońca prawdopodobnie zbić nie może. Jeżeli przeciwnik mi nie zbije tego gońca, to albo biorę tędy, albo wycofuję się gońcem, chociaż nie mam pojęcia, jak tutaj przeciwnik będzie podchodził do, do tej pozycji. To, to może nie być łatwa decyzja. Nie mam pojęcia właśnie, co przeciwnik tutaj zrobi. Jest bardzo dużo opcji i będziemy musieli reagować na bieżąco, bez jakiegoś planu przygotowanego zawczasu. No dobra, jak przeciwnik zbił, to już nie ma wyboru. Akurat zastał mnie przy kawie i nie mogłem podjąć błyskawicznej decyzji. Dobra. I teraz dwa ruchy przychodzą mi do głowy. Albo to po prostu odbić i przeciwnik bierze pionka, co mi się nie podoba, albo zagrać wtrącony ruch E trzy i dopiero potem zbić, ale E trzy przegrywa. Hetman C trzy, bicie i mat, więc muszę zbić.
Co niestety prowadzi do uproszczeń i mój wolny pionek może stać się słabym pionkiem. Ale jeżeli tego pionka będę w stanie wesprzeć moimi wieżami, to może on być w gruncie rzeczy silną figurą. Problem jest taki, że goniec przeciwnika jest stosunkowo dobry. Jest to całkiem niezły goniec. Ustawmy wieżę na otwartej linii. I ustawmy drugą wieżę na otwartej linii. No, e, korzystając z tego, korzystając z tego, że przeciwnik też nie ma furtki i nie może tutaj nam zrobić krzywdy. Ok. Podchodzę królem. Nie można zbić ciągle tego pionka z uwagi na związanie. Król teraz jest na białym polu w przeciwieństwie do czarnopolowego gońca oponenta, więc nie będzie żadnego szachu z odsłony. Jeżeli przeciwnik by mi chciał tego pionka zbić, to traci figurę. Dlatego rywal podchodzi królem. Logiczna decyzja z jego strony. Moglibyśmy zagrać teraz tędy. Tak, zagrajmy do ataku na pionka, korzystając z tego, że tego cały czas nie można zbić. Właściwie to mogłem nawet zagrać jakoś lepiej. Tu i atak na gońca. Przychodzi mi taki pomysł do głowy. Chociaż to już takiego sensu nie ma. Chyba stracę na tym. No mam taką obawę, że, że tutaj trochę skiepściłem niestety. Przeciwnik tędy podejść może? Okej, może tędy podejść niestety. Dobra, podejdźmy póki co tędy. Podejdę sobie królem. Ja jestem trochę wolny i pozwolę mu tutaj niestety zbić. Podejdźmy naszym monarchom i pchniemy tego pionka. Po prostu na razie tego pionka jeszcze pchniemy, żeby goniec nie mógł go atakować. Ten pionek i tak już jest do stracenia. I co dalej? Dalej zrobimy tak. Obronimy pionka. Rywal go prawdopodobnie będzie atakował, ale wtedy my mamy też różne triki. Rywal podchodzi tędy. No dobra, niech będzie szach. Dobra, ten szach mi przegrywał partię, ale przeciwnik na szczęście też tutaj jakoś mega dokładnie nie gra. Zagrajmy tak, żeby móc cofnąć się tym skoczkiem w razie czego.
Myślę, że przez to, że tego pionka mam tak zaawansowanego i nie jestem w stanie już zrobić z niego użytku, to pozycja jest prawdopodobnie na pograniczu porażki. Może być to przegrana pozycja. Rywal ma mm, dobrego gońca na, na mojego skoczka, który tak dużo nie robi w, w dosyć otwartej pozycji. Więc może to być przegrana pozycja niestety, ale mm, nie ma to dużego znaczenia z praktycznego punktu widzenia. Z praktycznego punktu widzenia nie ma to dużego znaczenia, bo tutaj będzie chodziło o to, żeby przeciwnika po prostu jak najlepiej przechytrzyć. W tego, na takim tempie, w tego typu partii dużo ważniejsze będzie kto, kto będzie miał większą siłę psychiczną, żeby tę partię ugrać. Jeżeli re, rywal tutaj będzie chciał remisu, to super. No ale tak jak można było się spodziewać, ten remis go chyba nie satysfakcjonuje, więc, więc oczywiście stawimy mu jak największy opór. I spróbujemy wymienić teraz pionki na tym skrzydle. Czy to jest błąd, co zrobiłem? Możliwe. Jest to całkiem prawdopodobne. Dobra, wieża wchodzi do akcji. Podchodzę sobie królem, żeby być bliżej centrum wydarzeń. Minuta na zegarze, za mało. Muszę podejmować szybsze decyzje. Teraz to zbiję. Jeżeli zbiję przeciwnik wieżą, to ok. Podchodzę sobie tędy. Oczywiście grozi mi nieprzyjemny szach. Zaproponuję wymianę. I tutaj już muszę podejmować trudne decyzje, szybkie decyzje przede wszystkim. O, rywal nie może obronić tego pionka, więc przynajmniej jednego zdobędę. Muszę podejmować szybkie decyzje, które niestety niekoniecznie są optymalne w tej sytuacji. Ale tutaj kluczowe będzie, kluczowy będzie czas. Tego pionka zdobędę i prawdopodobnie, prawdopodobnie jestem w tej sytuacji w stanie osiągnąć remis. Dobra, podejdę królem. Podejdę królem. Szach. Szach, mam gońca. No ale wygrać nie wygram.
No widzicie takie pozycje. W takich pozycjach często psychika decyduje, trzeba po prostu ustać. Nawet jeżeli pozycja jest przegrana, to przeciwnik ma nadal mnóstwo, mnóstwo miejsca na popełnienie błędów i jeżeli tylko się przeciwnika dociska odpowiednio, stara się stwarzać jakiekolwiek zagrożenia, to, to remis lub wygrana nadal są w zasięgu. Jesteśmy ludźmi, popełniamy mnóstwo błędów i poddawanie się przedwcześnie to nie jest zwykle dobra decyzja. No chyba że pozycja jest już tak totalnie przegrana, że tylko się będziemy denerwować i marnować czas. Tutaj tak nie było, udało się zremisować, jestem zadowolony i robimy analizę. Jakość partii dość niska, na pewno częściowo to ze względu na to, że... Czy nie wiem, jak się gra obronę Nimzowitscha. Nie, nie będę tutaj <laughs> udawał, że jakąkolwiek teorię znam, po prostu grałem ludzkie, moim zdaniem w miarę logiczne szachy. U, posunięcie C pięć od razu było tutaj. Ej, to wygląda naprawdę fajnie. Nie, nie, nie wiedziałem, że tutaj tak mogę zagrać, a to rzeczywiście jest bardzo, bardzo ciekawa groźba. Zerknę sobie później na te warianty, jak będę pracował nad przygotowaniem debiutowym. Um. Dobra, i tutaj rzeczywiście miałem dużą przewagę, ale nie udało mi się utrzymać tych moich pionków od razu. O, zobaczcie. Jak zaatakowałem tego skoczka, to dałem mu szansę na zaatakowanie mojego pionka, a od razu goniec na F pięć było prawidłowym podejściem. No rzeczywiście. To pozwoliłoby mi dużo łatwiej kontrolować te pionki, dużo łatwiej je utrzymać. A tak to zmarnowałem tempo i wypuściłem całą moją przewagę. Oho, moje poświęcenie figury było genialnym ruchem, jak się okazuje, ale tutaj... Tutaj mogłem zaatakować skoczka z atakiem jednoczesnym na wieżę. No to by było super. Niestety, niestety nie, nie wziąłem w ogóle tego ruchu pod uwagę. Straciłem dwadzieścia dwie sekundy i już go nie znalazłem. I pozycja przerodziła się w kompletnie remisową, aczkolwiek yy, nie pograłem dokładnie i wydaje mi się, że no właśnie, właśnie, przez to, że za bardzo rozwinąłem swojego pionka, za bardzo poszedłem do przodu, to ta pozycja przerodziła się w przegraną w pewnym momencie. Przerodziła się w przegraną. Natomiast była to trudna końcówka i obaj z przeciwnikiem nie wiedzieliśmy, w jaki sposób tutaj prawidłowo postępować.
Dostałem szansę na odbicie tego pionka i przeciwnik się tutaj bardzo zagubił. Prawdopodobnie mógłby ze mną bardzo łatwo wygrać, gdyby, mm, gdyby mi tylko tego gońca nie oddał. No i właśnie w tej pozycji, gdyby zbił właściwego pionka, bo prawdopodobnie pionka A nie byłbym w stanie już zatrzymać przed dojściem do pola przemiany. Natomiast tutaj przeciwnik zbił pionka, przez co dał mi bardzo ładną szansę i ta pozycja musiała skończyć się remisem. Chyba że przeciwnik chciałby jeszcze próbować grać na wygraną. Możliwe, że to nadal jest remis, bo jak ja zbiję pionka, to on prawdopodobnie złapie mojego króla. Nie, to by nie był remis. To by było moje zwycięstwo jeszcze. Więc nie mógłby próbować już tutaj szaleć za bardzo. Taki manewr byłby przegrywający, tak? Nie wiem, dlaczego silnik tutaj pokazuje. A, rozumiem, bo on od razu by szedł tędy przecież. Yy. Tak, tak, od razu by szedł tędy i by zdążył na luzie. Okej. Dobra, fajna partia. Ja się dobrze bawiłem, mam nadzieję, że wy też. Zachęcam do subskrybowania, wspierania i zapisywania się na moje lekcje, a jutro widzimy się z kolejnym odcinkiem, więc dzięki i do zobaczenia.